Przystępujemy do Ekstraklasy Kobiet, przejmując miejsce Śnieżnika Stronie Śląskie, klubu, z którym w ubiegłym sezonie współpracowaliśmy szkoleniowo. Nasza współpraca układała się bardzo dobrze i prowadziliśmy rozmowy w ubiegłym sezonie na temat przejścia dwóch zawodniczek ze Śląska do naszego klubu. Miały się tutaj uczyć i grać u nas w klubie. Ostatecznie jednak wybrały Wrocław i doszliśmy do porozumienia, że przyjęliśmy te miejsce w Ekstraklasie i będziemy na tym poziomie rozgrywek występowali. Chcieliśmy w tym momencie podziękować klubowi ze Stroni za umożliwienie nam i że mamy taką szansę. To jest wielka sprawa dla naszego klubu i dla miasta, gdyż jak wiadomo jest tylko kilka klubów sportowych w Białymstoku grających na tym poziomie rozgrywek. Czujemy podekscytowanie, ale też i chęć do walki. Mam nadzieję, że pokażemy, że nasze dziewczyny mimo bardzo młodego wieku potrafią już całkiem nieźle grać. Na pewno nie będziemy faworytem rozgrywek, aczkolwiek liczymy na to, że jakieś miłe niespodzianki sprawimy. Jesteśmy zaangażowani na 110%. Pracujemy teraz ciężko, by być gotowym na początek sezonu. Pierwszy mecz rozegramy 23 września w Białymstoku z wicemistrzem Polski Częstochową. Już serdecznie Państwa zapraszam na ten mecz. Będziemy grali w szkole podstawowej 42 na ulicy Sokólskiej na Białostoczku, tam gdzie mieści się nasz klub. Tutaj na tej hali na pewno też jakiś mecz rozegramy. Udział w Ekstraklasie wiąże się też z większymi wyzwaniami organizacyjnymi i finansowymi. Jesteśmy aktualnie w trakcie poszukiwania sponsora oficjalnego i partnerskiego, gdyż naszym celem jest nie tylko utrzymanie się w lidze, co przy tak młodej drużynie będzie trudne, ale chcielibyśmy też w przyszłości powalczyć o medal i występować w europejskich pucharach. Podsumowując, naszym celem na grę w Ekstraklasie jest ogranie naszych zawodniczek. Wiemy, że na pewno będzie trudno, ale Jak 4 lata temu zaczynaliśmy grę w pierwszej lidze, też były pierwsze mecze, które przegrywaliśmy 0-10, 0-10. Dziewczyny się nie załamały, a wręcz przeciwnie, dostały takiego przysłowiowego kopa. I teraz też liczymy na to, że to będzie trampolina do poważniejszego grania, bo będą mogły na co dzień rywalizować z najlepszymi zawodniczkami w kraju i w Europie. Podam na przykład, że mistrz Polski Siarka Tarnobrzeg jest wicemistrzem Ligi Mistrzów, czyli to już jest poziom, najwyższy poziom europejski. Grają tam dwie mistrzynie Europy, gra Chinka Li Qian, gra Chinka, która jest dziewiąta na świecie. Absolutny, absolutny top. I nasze dziewczyny będą mogły z takimi zawodniczkami się zmierzyć, zobaczyć, ile jeszcze nam do tego brakuje. I myślę, że to będzie tak naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dużo to da dla ich przyszłości.
My jako zespół jesteśmy bardzo zmobilizowane, trenujemy na 200%. Na pewno zaskoczymy niejedną drużynę. Na pewno będą to bardzo ciekawe mecze. Pokażemy młodą krew, nie tylko wytrenowanie. I zapraszamy wszystkich.
Oczywiście ja się tutaj zgadzam i z trenerem, i z zawodniczkami, że walka będzie bardzo trudna o utrzymanie w tejże ekstraklasie, biorąc pod uwagę chociażby to, że to jest, tak jak powiedział pan trener, najmłodsza drużyna w rozgrywkach, ale myślę, że warto było z tego skorzystać, z tej okazji, by w tejże ekstraklasie zadebiutować. To byłby grzech zaniechania, gdyby białostocki zespół z tej możliwości nie skorzystał. Tym bardziej, że mówię, zawodniczki będą miały okazję, tak jak tutaj mówiły same i trener, będą miały się okazję ogrywać w tej najwyższej klasie rozgrywkowej, zobaczyć, jak to jest, jak to funkcjonuje, jak to wygląda.